Wiesz, czasem zastanawiam się, kim bym był, gdyby nie gry. Serio, bo patrząc wstecz, mam wrażenie, że to właśnie one wychowały mnie trochę bardziej niż szkoła, bo pod spodem jest cały świat, który uczy cię rzeczy, o których nikt nie mówi głośno. Gry uczą cię przegrywać, uczą, że nie zawsze dostaniesz to, czego chcesz, ale możesz dostać coś, czego będziesz potrzebował. Uczą, że sukces nie przychodzi od razu, że porażka to część procesu i że jeśli się nie poddasz, to w końcu może się uda. I to jest lekcja, której życie często nam nie daje. I może właśnie dlatego tak wielu z nas ucieka do gier, bo tam przynajmniej wiemy, że nasze starania mają sens. Może to brzmi jak jakiś banał, ale każda gra, którą kiedykolwiek grałeś, prawdopodobnie zostawia w tobie jakiś ślad. Kawałek osobowości, emocji czy refleksji. I o tym właśnie pogadamy, nie o samych grach, ale o tym, jak one tworzą ciebie, czyli człowieka, bo czasem piksele potrafią być bardziej prawdziwe niż sama rzeczywistość. No i okej, zacznijmy od prostego przykładu. Od gry, którą zna chyba każdy, czyli Minecrafta. Niby jest to prosta gra, niby dla dzieci, ale jeśli się nad tym głęboko zastanowić, to jedna z najbardziej ludzkich gier, jakie kiedykolwiek powstały. Bo w Minecrafcie na początku nie masz nic, ani broni, ani pieniędzy, ani gotowej historii. Masz tylko dwie puste dłonie i cały świat z klocków. I mimo tego nie poddajesz się, budujesz, budujesz dom, farmę, latarnię, miasto, czy całą w ogóle wiochę. Z niczego tworzysz coś. I właśnie teraz, kiedy mówimy o Minecrafcie, przypomina mi się taki cytat. Give a man nothing and he'll build a paradise. Give him everything and he will turn it to ruins. W krótkim słowie znaczenia, nie zagłębiając się już w to tak psychicznie i filozoficznie, to w trybie survival w Minecrafcie człowiek po prostu nic nie ma. Człowiek musi coś stworzyć, żeby przetrwać i właśnie dlatego zbuduje coś pięknego, no bo musi, tak? A w trybie creative człowiek od razu dostaje wszystko. Może zbudować co chce, zrobić co chce, ale najczęściej kończy na tym, że niszczy po prostu wszystko. Gryfuje cały serwer, bo po prostu może. I to jest taka metafora nas samych, bo czasem właśnie wtedy, gdy nie mamy nic, odkrywamy w sobie największą siłę.
And then he died.
And I thought I was gonna die. With him in my sleep.
Kolejną grą, którą chcę tutaj podać jako przykład, jest to Cyberpunk 2077. Gra, która pokazuje drugą stronę, czyli świat, w którym masz wszystko. Technologie, implanty, pieniądze, wolność. Wszystko, co możesz sobie zapragnąć. Ale nie masz jednej podstawowej rzeczy, czyli samego siebie. V i Johnny Silverhand to dwie wersje prawie tej samej osoby. Jedna próbuje przetrwać, a druga próbuje zostawić po sobie ślad i się wydostać, by nie być tylko w czyjejś głowie. I obie przegrywają w ten sam sposób. Próbują być kimś, kim nie są. Cyberpunk to nie tylko gra o przyszłości, ale też gra właśnie o teraźniejszości. O tym, że im więcej rzeczy próbujemy włożyć w nasze życie, tym bardziej rozmazuje się nasze własne ja. Bo czasem w gonieniu za czymś lepszym zapominamy, że już teraz jesteśmy wystarczająco dobrzy. Okej, kolejne to Fallout, czyli gry, które uczą, że nawet po końcu świata człowiek dalej próbuje coś zbudować. Fallout New Vegas, pustynia, ruiny, pył, radiacja i ludzie, którzy wciąż są tacy sami. Jedni chcą władzy, jedni pokoju, a jeszcze inni chcą tylko przetrwać i dożyć kolejnego dnia. To gra, która nie mówi ci wprost, co jest dobre, a co złe. Każda decyzja kosztuje. Każdy twój wybór zmienia świat, choćby na troszkę. I może właśnie za to kocham Fallouta, bo to nie jest gra o bohaterze, tylko to jest gra o człowieku, który próbuje przetrwać w świecie, który już dawno przestał mieć sens. Skończmy z tym rozmyślaniem i tymi filozoficznymi przykładami. Teraz taki troszkę bardziej spokojny przykład i uważam, że też dobry. Jest to przeskok w troszkę zupełnie inną stronę, czyli Forza Horizon. Czy znacie to uczucie wieczór, pusta droga, otwarte okno i w radiu leci wasz ulubiony kawałek na Spotify? Po prostu jedziesz, nie musisz nigdzie dotrzeć, nie musisz niczego udowadniać. To jest ten moment, kiedy głowa odpoczywa, a dusza jedzie dalej. Dla mnie Forza to taka właśnie cyfrowa medytacja. Jedziesz po cyfrowych krajobrazach, ale właśnie myśli nadal są prawdziwe. Zmieniasz samochody, jakbyś zmieniał wersję samego siebie. Każda z innym stylem, innym nastrojem. I właśnie to gra o wolności, ale nie tej z reklam, tylko o tej, którą czujesz. Kiedy choć przez chwilę możesz być gdziekolwiek i kimkolwiek i jeździć nawet czymkolwiek zechcesz.
I potem przychodzą Soulsy, Dark Souls, Demon Souls, Elden Ring i wszystkie inne. To nie są gry, które cię rozpieszczają. Tu nie dostaniesz tutoriala, nie dostaniesz mapy z markerami, masz tylko cierpliwość i swoje własne błędy. Soulsy uczą cię rzeczy, których nie uczą szkoła ani praca. Cierpliwości, pokory i wytrwałości. Tego, że każda porażka jest częścią drogi. To przede wszystkim. Każdy boss, którego nie będziesz mógł przejść, to lekcja, której jeszcze nie odrobiłeś. I kiedy w końcu go pokonasz, czujesz coś, czego nie da się kupić. Czysty, zasłużony triumf. Okej. Mafia. Mafia 1 to gra, która zostaje troszkę na dłużej niż przeciętne gry fabularne. Bo to nie jest tylko historia o jakimś tam gangsterze. To historia o człowieku, który próbował uciec od przeszłości i mimo, że mu się udało, przynajmniej na chwilę, to przeszłość tak go dogoniła. Nie chcę tu spoilerować, ale chyba każdy pamięta końcówkę, że stary Tommy podlewa trawnik, mówi o tym, że rodzina to najważniejsza rzecz w życiu. I wtedy słyszysz silnik samochodu za plecami Tomiego. Wychodzą goście od Salieriego i koniec. Bo możesz uciec od problemów, ale jeśli ich nie rozwiążesz, to wrócą. Zawsze wracają. Okej. Gry mobilne. Nie można też o nich zapomnieć, bo dla wielu z nas to właśnie od nich zaczęła się codzienna pasja gier. Subway Surfers, Angry Birds, Clash Royale czy nawet Among Us. To dla wielu nas były przerwy między lekcjami, nasze mini turnieje z kumplami, nasze wspólne porażki, które czasem bolały bardziej niż niezapowiedziana kartkówka na jakiejś lekcji. I dla mnie Clash Royale to właśnie taka gra, w której przegrałem najwięcej. Ale też patrząc z perspektywy czasu, troszkę się w niej nauczyłem. Nauczyłem się cierpliwości, strategii i o tym, że czasem trzeba przegrać choćby 10 razy, żeby wygrać choć raz. I często się zastanawiam właśnie, czy grając marnuję czas, bo teoretycznie mógłbym robić coś bardziej produktywnego. Ale właśnie, co? Przewijać TikToka, wpatrywać się w sufit, bo jeśli po całym dniu nauki, pracy, stresu wchodzisz do swojego świata, odpalasz konsolę, robisz coś, co naprawdę lubisz, to czy to jest dla ciebie marnowanie czasu?
Dla mnie to jest po prostu regeneracja. Ale oczywiście, tak jak wszystko, to kwestia balansu. Bo jeśli przez gry zapominasz o całym świecie, to prędzej czy później ten świat przypomni ci o sobie. Więc najważniejsze, żebyś grał dla siebie, nie dla rangi, nie dla uznania, dla przyjemności, dla emocji, dla tych historii, które w tobie zostaną. No i okej. Patrząc na półkę i na kolekcję moich gier, czasem po prostu popatrzę na przykład Red Dead Redemption 2 i poczuję coś takiego, można by rzec, dziwnego, bo to opakowanie to nie tylko pudełko, to nie tylko gra, nie tylko płytka w środku, to wspomnienie, to te wszystkie noce, które przegrałem przed telewizorem, te wszystkie rozmowy przy ognisku, które przesłuchałem w swoich słuchawkach. Więc to są te momenty, kiedy świat był po prostu piękny. Więc gry to nie tylko same piksele, to dla wielu z nas też kapsuły czasu i każda z nich przypomina ci, kim wtedy byłeś. Okej, ale czy wiesz, że to, w jakie gry grasz, też dużo mówi o tym, jaki jesteś? Bo ekstrawertycy częściej wybiorą multiplayer, CS-a, League Legend, GTA RP czy DayZ, bo tam mogą gadać, współpracować, żartować, ale czasami się nawet wyzywać. Bo dla nich gra to często też towarzystwo, a introwertycy przeciwnie, wolą gry, w których mogą się zatracić, czyli Soulsy, Wiedźmin, Cyberpunk czy Skyrim. Nie potrzebują tam innych graczy, bo wystarczy im przestrzeń, żeby po prostu posiedzieć i pomyśleć sam nad swoimi myślami. I żadna z tych opcji nie jest lepsza, bo to po prostu inne sposoby przeżywania gier i świata. Przygotowując się do tego jakże ciekawego filmu, znalazłem fascynujący dla mnie artykuł na gamedeveloper.com, który analizował związek między osobowością a rodzajem gier, jakie lubimy. Badano tak zwane Big Five Personality Traits, 5 głównych cech osobowości. Pierwszą z cech jest otwartość na doświadczenia, bo osoby ciekawe świata częściej wybierają RPG, gry z narracją i indie. Kolejną cechą to sumienność. Ludzie zorganizowani lubią strategie, sporty, wyścigi, wszystkie gry, gdzie liczy się precyzja. Ekstrawersja to jest cecha osobowości osób, które ciągnie ich do multiplayerów, gier zespołowych, rywalizacji itp. Ugodowość. Osoby empatyczne wybierają gry kooperacyjne, puzzle i symulatory życia. Ostatnią z tych pięciu cech jest emocjonalna stabilność.
Bo gracze spokojni wolą gry RPG i akcje, a bardziej emocjonalni gry casualowe i relaksujące. To pokazuje, że gry są jak lustro naszej psychiki. Nie wybieramy ich przypadkiem, one rezonują z tym, kim jesteśmy, albo z tym, kim chcemy być. Okej, więc jak gry kształtują to, kim jesteśmy? Może nie uczą nas wprost, jak żyć, ale za to uczą nas chociaż troszkę, jak to przeżywać. Bo każda gra to inna lekcja. Minecraft jest o tworzeniu, Soulsy są o cierpliwości, Cyberpunk o tożsamości, Mafia o konsekwencjach, a Forza jest po prostu o wolności. A może wszystkie razem uczą nas po prostu być sobą, bo w świecie pełnym iluzji to właśnie gry potrafią pokazać nam prawdę. No i okej, jakbym miał zostawić coś od siebie na koniec, to po prostu powiedziałbym, żebyś grał tak, że po wyłączeniu konsoli czujesz się lepszym człowiekiem, a nie lepszym graczem.
And I look you in the eye. You know this is the last time.